No przede wszystkim chcę pogratulować drużynie zwycięstwa w dzisiejszym meczu. Można powiedzieć, że szkoda, że kończy się runda, bo zaczęliśmy na własnym stadionie w końcu wygrywać. Szczególnie dlatego chcę podziękować drużynie, bo była w dzisiejszym meczu bardzo konsekwentna, aż do bólu konsekwentna. Myśmy dzisiaj mieli mecz z przeciwnikiem, który od pierwszej minuty nastawił się na kontratak. Ciężko, ja już to mówiłem w przypadku meczu z Lechią Gdańsk, to naprawdę jest bardzo ciężki element grać w ataku pozycyjnym przy dobrze zorganizowanym przeciwniku w obronie. Tutaj jest właśnie konieczna konsekwencja. Boisko też w tako, do takiej gry nie jest miejscem, takie boisko w takim stanie nie jest to rzecz pomocna. A mimo to zespół potrafił tym atakiem pozycyjnym, szczególnie w, do sześćdziesiątej minuty, tak wymęczyć przeciwnika, że później zrobiło się troszkę więcej miejsca na boisku, troszkę więcej luzu i myśmy to z kolei potrafili wykorzystać w kontratakach. Generalnie uważam, że zagraliśmy dobre spotkanie, że przez cały czas byliśmy tutaj zespołem, który miał tą grę pod kontrolą, który dominował, chociaż nie ustrzegł się też kilku błędów. Cieszą punkty, bo one są w lidze Cracovii bardzo potrzebne. I tak mówię, jeszcze raz chcę pogratulować drużynie, bo grała dzisiaj bardzo konsekwentnie, momentami pokazując naprawdę dobrą piłkę, pomimo trudnych, trudnych warunków, jakie dzisiaj mieliśmy na stadionie. Dziękuję.
Dziękuję również i proszę o pytania.
Andrzej Stanowski, Dziennik Polski. Pierwsze pytanie przede wszystkim, co z Nowakiem?
No to jeszcze za wcześnie, żebyśmy...
Ale to jest kontuzja, tak?
Panie Andrzeju, na pewno jest to uraz, ale na ile poważny, na ile mm, poważny, jeżeli chodzi o jego występ w najbliższym meczu z Legią, ja teraz nie umiem tego powiedzieć. No,
Ale to jest Achilles, kolano.
to jest Achilles, to jest ta, ten uraz, którego nabawił się Dawid na kadrze i no dzisiaj się on odezwał. No ciężkie boisko, tak jak powiedziałem, bardzo grząskie i mm, no zobaczymy, na ile jest to, na ile jest to poważne. No, na pewno pod znakiem zapytania będzie stał jego występ w Warszawie.
Pan mówi o konsekwentnej grze Cracovii, a ja będę miał swoje zdanie, że ojcem zwycięstwa jest dzisiaj Marciniak.
No zawsze drużyna ma ojca zwycięstwa, jeżeli mówimy o zawodniku, który strzela bramkę, o zawodniku, który świetnie pracuje po lewej stronie boiska, bo to jest na pewno taki motor napędowy nie tylko w tym meczu, ale Adam nie gra sam.
Ale mi chodzi o sytuację bramkową, którą strzelił. On mógł grać słabo nawet.
No strzelił ze stałego fragmentu gry, piłkę głową uderzył, ładnie wpadła do bramki, natomiast ja tego nie będę ukrywał, był zawodnikiem, który na pewno napędzał naszą grę, jeżeli chodzi o lewą stronę boiska, ale będę konsekwentny przy swojej opinii. Ja uważam, że być może ktoś tego nie rozumie, dlatego chcę to jeszcze raz powiedzieć. No, jeżeli przeciwnik drużyny, jeżeli drużyna przeciwna się broni, To trzeba konsekwentnie grać. Mecz trwa dziewięćdziesiąt minut, nie piętnaście, nie dwadzieścia. Nie trzeba bramek strzelać od razu w trzydziestej minucie, jeżeli to miałoby być dziełem przypadku. Myśmy konsekwentną grą doprowadzili do tego, że w końcu wpadły bramki. Gdyby tej konsekwencji w grze nie było, to może też nie byłoby dzisiaj, dzisiaj goli.
Będzie pan miał kłopot w Warszawie z środkiem ataku, bo Bojlewicz, prawda, czwarta żółta kartka z tego co wiemy. Nowak prawdopodobnie wypada.
No zobaczymy, co będzie z Dawidem. Na pewno nie będzie grał Władek, no bo ma czwartą żółtą kartkę, więc tutaj na pewno ten występ jest jego niemożliwy w Warszawie, no ale są inni zawodnicy, będziemy musieli sobie tutaj poradzić bez Władka. No zobaczymy, co będzie z Dawidem Nowakiem. W każdym razie, gdyby tych dwóch zawodników miało nie być w Warszawie, jednego wiadomo nie będzie na pewno, to w znacznym stopniu osłabia naszą siłę ofensywną, ale nie aż w takim dużym stopniu, żeby sobie nie móc w Warszawie poradzić.